Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na pierwsze wrażenia z użytkowania Xperii X. Pierwsze spojrzenie na Xperia X wywarło na mnie wrażenie, że w porównaniu do Z5 bądź Z5 Compact niewiele się tutaj zmieniło, jeśli chodzi o wygląd tego urządzenia, ale są to jednak zmiany kosmetyczne, tak to można właśnie tutaj ująć. Na przykład z tyłu. Z tyłu mamy leciutko wystający obiektyw aparatu, który ma jeszcze taki pierścień dookoła tego obiektywu. Natomiast sama ramka tutaj już w moim odczuciu została wykonana z aluminium. No i jest pierwsza wada tego rozwiązania. Zwróćcie uwagę, że mogę poobracać Wam dookoła tym urządzeniem. Nie mamy tutaj nigdzie anten. No i jest pewien problem z tym urządzeniem. Przede wszystkim jeśli chodzi o sieć Wi-Fi, z tego co zauważyłem, ponieważ w różnych miejscach mojego domu testowałem Xperia X, jeśli chodzi o zasięg z sieci Wi-Fi. No i tutaj niestety urządzenie nie porywa. W moim pokoju muszę Wam powiedzieć, że nie mam do końca dobrego tego zasięgu Wi-Fi. No i tutaj Xperia X zrywa mi bardzo często połączenie. Na przykład inne testowe smartfony nie mają z tym problemu. Tutaj natomiast często Xperia X zrywa mi połączenie z siecią Wi-Fi. No i o tym na pewno warto pamiętać, że niestety ten zasięg tutaj nie jest do końca dobry. Oczywiście w recenzji na pewno Wam powiem o tym, jak to się ma, jeśli chodzi o zasięg sieci komórkowej. Sam wyświetlacz muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem w porządku, jeśli chodzi o swoją jasność. 5-calowy, tak więc Xperia X jest w miarę kompaktowa, tak bym to powiedział. Nawet bym powiedział, że te ramki dookoła wyświetlacza nie są aż tak bardzo duże, to na pewno robi dość pozytywne wrażenie, tak więc na chwilę obecną z ekranu jestem tutaj jak najbardziej zadowolony. Co mi się również bardzo spodobało, Xperia X posiada głośniki stereo. Mamy tutaj dwa głośniki z przodu, u góry, a także na dole. Sprawdzałem, oba grają i tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. No i również muszę Wam powiedzieć, że czystość tego dźwięku i głośność robią bardzo pozytywną robotę, tak więc za same głośniki tutaj ogromny plus dla Xperii X. Podczas testów Xperia Z5, Z5 Premium, Z5 Compact w niektórych przypadkach czytnik linii papilarnych nie działał do końca dobrze i to muszę Wam powiedzieć, że tamte czytniki nie były super bardzo szybko działające. Natomiast w Xperii X naprawdę ten czytnik poprawiono. Ja to już czuję po tych 24 godzinach spędzonych z tym urządzeniem. Zwróćcie uwagę, czytnik jest umieszczony w tym samym miejscu, co było w przypadku serii Z5. Również jest on wbudowany w przycisk Power. Żeby odblokować urządzenie, wystarczy, że naciśniemy ten przycisk.
Położymy po prostu palec. Zwróćcie uwagę, to było niesamowicie szybkie. Jeszcze raz mogę to zrobić. Zwróćcie uwagę. Momentami czasami nawet nie widzę tego lock screenu, po prostu tak szybko urządzenie się odblokowuje. Również nie ma znaczenia, pod jakim kątem przełożymy palec, zawsze jest to wszystko odpowiednio odczytywane. No i również zauważyłem to, że w przypadku Xperia X nie musimy przykładać po prostu całego naszego zaprogramowanego palca. Również kiedy przełożymy jego część, w większości sytuacji ten czytnik potrafi to odczytać, więc za sam czytnik muszę Wam powiedzieć naprawdę ogromny plus. Jeśli chodzi o samą baterię, mamy na pokładzie 2620 mAh, z tego co pamiętam. Na chwilę obecną nie jestem w stanie Wam wiele powiedzieć, ponieważ używam urządzenia od 24 godzin. Natomiast pierwsze testy pokazały, że naładowałem urządzenie do 70% i tam spokojnie były 3 godziny na ekranie, tak więc jest to całkiem w porządku. Wynik oczywiście dokładne testy baterii, wyniki czasu pracy na baterii przedstawię Wam w końcowej recenzji. Jeśli oglądaliście moje rozpakowanie, to zapewne wiecie, że Sony postanowiło w trochę dziwnym miejscu umieścić czytnik NFC. Znajduje się on w tym oto miejscu, gdzie znajduje się właśnie ta naklejka z logo NFC. Czy jest to wygodne rozwiązanie? Ja szczerze Wam powiem, moim zdaniem nie jest to wygodne, ponieważ kiedy chcemy przesłać, załóżmy, jakiś plik, zdjęcie, takim naturalnym odruchem było to, że przykładaliśmy po prostu urządzenie do siebie. Tutaj niestety musimy przełożyć Xperia X tym oto miejscem. Możemy wykonać test. Mam tu obok jeszcze testowego LG G5. Możemy spróbować przesłać jakiś plik. Przejdę do aplikacji Album. No i tutaj mamy, załóżmy, jakieś przykładowe zdjęcie. Możemy przełożyć to do LG. Zwróćcie uwagę, nie jest to do końca taki naturalny odruch, ale trzeba powiedzieć, że na pewno to NFC działa w porządku. Tutaj nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o działanie tego, tak więc pod tym względem jest dobrze. Natomiast samo umiejscowienie dla mnie no nie do końca przemyślane przez Sony. Cieszę się, że Sony postanowiło troszeczkę przebudować, zmienić, wprowadzić takie kosmetyczne zmiany do swojej nakładki systemowej. No i muszę Wam powiedzieć, to naprawdę wyszło na ogromny plus. Pierwsza sprawa, ponieważ pytaliście o to w ustawieniach, jaką wersję tutaj mamy, jeśli chodzi o wersję ekranu głównego 10.0.a.0.29. Taką mam wersję w tym momencie zainstalowaną, jeśli chodzi o ekran domowy. Natomiast zwróćcie uwagę, kiedy już przeszliśmy do ustawień tego ekranu domowego, naprawdę dużo tych ustawień się tutaj pojawiło. Możemy włączyć, czy mają się pokazywać na przykład nazwy w doku, automatyczne umieszczanie naszych ikon na ekranie domowym. Możemy także zmieniać przejścia, to jest też fajne rozwiązanie. Z tego co wiem, chyba było to nawet w becie Marshmallow dla serii Z. Ale przede wszystkim, co mi się spodobało, zwróćcie uwagę, mamy wygląd ikon. Za to, za co chwaliłem ZenUI, tutaj również w nakładce Sony się to pojawiło. Wszystkie icon packi dostępne w sklepie Play, dedykowane przede wszystkim dla launcherów takich jak Nova bądź Action Launcher, tutaj działają bez problemu. To jest naprawdę świetna rzecz, że nie musimy instalować żadnego osobnego launchera, po prostu instalujemy Icon Pack, on tutaj działa. W tym momencie mam mój ulubiony Icon Pack ustawiony, czyli Corny Icons. Naprawdę to wygląda w dość ciekawy sposób. Również jeśli chodzi o wygląd, na pewno App Drawer tutaj się zmienił, standardowe ikony na pewno się zmieniły i przede wszystkim lock screen się zmienił. Zwróćcie uwagę, jak ten lock screen po prostu pięknie wygląda. W zależności oczywiście od motywu mamy tutaj albo czarne, albo białe tło. Natomiast tutaj nie boję się użyć tego słowa, jest to chyba najładniejszy lock screen, jaki widziałem kiedykolwiek w urządzeniach z Androidem. Naprawdę ten element interfejsu mi się bardzo podoba. Sam aparat wywarł na mnie również dość pozytywne wrażenie. Przede wszystkim sama aplikacja jest bardzo przemyślana, ale przede wszystkim też bardzo prosta w obsłudze. Tutaj możemy po prostu się przełączać pomiędzy trybami przez przesunięcie. Mamy również gest przesunięcia w taki oto sposób i w ten sposób po prostu zamieniamy kamerę przednią na tylną. Ja muszę Wam powiedzieć, że z tylnego aparatu jestem w tym momencie naprawdę bardzo zadowolony. Zauważyłem, że zdjęcia mają takie nastawienie bardziej na bardzo jasne odwzorowanie kolorów, ale przede wszystkim też zimne odwzorowanie barw. To na pewno tutaj zauważyłem. No i przede wszystkim muszę Wam powiedzieć, że ta jakość jest całkiem w porządku. Tutaj kilka testowych zdjęć dzisiaj wykonałem, możecie zwrócić uwagę, to wygląda naprawdę w dość fajny sposób. Przede wszystkim szczegółowość tych zdjęć jest w niesamowicie dobry sposób odwzorowana. Natomiast pamiętajcie o tym, w Xperia X, z tego co zauważyłem, natywnie jeśli chodzi o rozdzielczość zdjęcia mamy włączone 8 megapikseli, tak więc polecam się przełączyć albo na 20 megapikseli 16:9, albo na 23 megapiksele, jeśli chodzi o proporcje 4:3. Oczywiście po dokładne omówienie aparatu zapraszam Was do końcowej recenzji Xperia X. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia, chyba też dość dłuższe pierwsze wrażenia na temat Xperia X. Naprawdę pod wieloma względami bardzo fajny smartfon, bardzo przyjemny smartfon. Już teraz zapraszam Was na końcową recenzję tego urządzenia, która na pewno ukaże się już za niedługi czas. Natomiast w tym materiale to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.